Tove Jansson pisała, że zima jest dla nocnych zwierząt oraz tych, którzy nigdzie nie pasują i w których nikt nie wierzy, żeby, kiedy robi się spokojnie i biało, kiedy noce stają się długie i wszyscy śpią zimowym snem, wreszcie mogli wyjść. Ale ta zima była zdecydowanie za długa i za zimna.
No i nie przestaje. Nawet coraz bardziej, słuchaj.
Nie no, dopóki to się nie roztopi, to nie pojedziemy.
Daj spokój, jest paranoja.
Radio TOK FM. Pierwsze radio informacyjne.
Szanowni Państwo, nie usłyszycie dziś żadnej naszej normalnej audycji. Zamiast nich nadajemy komunikat specjalny Media bez wyboru. Jest on formą naszego protestu. Rząd chce zniszczyć niezależne media, obciążając je nowym, dodatkowym podatkiem od reklam. Reklamy są naszym jedynym źródłem dochodu. Protestujemy, by mogli się Państwo przekonać, jak będzie wyglądać Polska bez niezależnych mediów. Jak będzie wyglądać Polska bez Państwa ulubionego radia, telewizji, gazety, portalu internetowego, serwisu streamingowego czy kina. Przepraszamy Państwa, naszych słuchaczy i partnerów handlowych za zmianę dzisiejszej ramówki, ale nie mamy wyboru. Nasz list otwarty znajdą Państwo na naszej stronie tokfm.pl. Mogą nas Państwo wesprzeć, wysyłając maile w obronie niezależnych mediów do prezydenta, premiera czy swojego posła lub senatora. Z góry Państwu za to serdecznie dziękujemy. To był komunikat specjalny Media bez wyboru, aby Państwo nadal mieli wybór.
Ty a może pojedziemy teraz?
Ale żeby tak zmarznąć porządnie?
Zahartujemy się. Ty się zahartujesz. Hmm?
A to musisz poczekać, aż kawiarka przyjdzie.
Kawa z pieca.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Zdrowiu.
Jak twoje zdrowie?
Przy spożyciu 1 mg.
Ja spadłam ze schodów przed chwilą.
Naruszając przepisy, naraża się na odpowiedzialność karną. Uwaga! Tu policja. Nie ruszać w tym miejscu. Nie zostało zgłoszone żadne odkrywanie. Wasze zachowanie jest niezgodne z prawem. Prosimy o opuszczenie tego miejsca. Naruszając przepisy, naraża się na odpowiedzialność karną. Uwaga! Tu policja.
Ha, ty, ja nie wiedziałem, że ona taka mała jest.
Nie no, nie przyjadę.
Nie no, nie przejadę, zakopałam się.
Jak zupa jest... Jezus Maria.
No to trzeba, wiesz co, ją zdjąć.
Tak, trzeba ściągnąć. Ale cieplutko, jaka pyszna. Ja ją ściągnę.
Tu ją przesuń po prostu.
Czekaj. A nie, poczekaj, bo ja tu za gorąco to jest.
Albo tam ją A, za gorąco.
To parzy jak cholera.
To tam.
Dobra.
Jak się siada, to jest zimno. Łóżko będzie dobre.
Bo tu trzeba nagrzać, no. Już tu było minus. Mamy zamarzniętą kibel. Zamarznięty mamy. Mamy zamarznięty czajnik. Nie ma opcji, no.
Jest dziwne, żeby myszy ci zjadły budki.
Szukały czegoś na ten.
Albo tam mieszkały po prostu. Grzewałaś tam.
Super. O matko.
Tu jest kupa myszy.
<laughs>
Właśnie tak mówię ci, że nie kładź tam.
Pyszne. No to pachnie inaczej, to jest sama Makłowicz mówi, nie?
Musimy tu mieć dwa fotele. Wiklinowe.
Musimy już kupić rzeczy, które będziemy planować mieć tam. Po prostu się później przyniesie. O to chodzi. Oczywiście, że tak. I to nie jeden, tylko więcej. No to słuchaj, wszystkie okna mają różne rozmiary.
Fa, ri, fa, fa, ri, fa, fa, fi, ra, fa, Tira fi tara tara fira da fira fira fa ra fa fa fira fi fa ra fa fa. Ha.